Ja chciałam moim kolegom pogratulować i dokonując tej analizy tak naprawdę sama czułam wewnętrzną dumę.
Jaka jest recepta?
<laughs> Ciężka praca, <laughs> fajni uczniowie, dobrzy nauczyciele, wsparcie środowiska. Pewnie trochę o tym będziemy dzisiaj na spotkaniu z panem prezydentem mówić. Klimat szkoły. To nie są przypadki. To nie są przypadki i myślę, że nasza szkoła też pokazuje, że ten konstans, czyli taki powtarzalny efekt, jeśli chodzi o wyniki matur, o olimpijczyków, po prostu jest w naszym opolskim środowisku satysfakcjonujący.
Co zapewnia nam sukces? No przede wszystkim klimat szkoły. To, że wspólnie pracujemy, my, kadra kierownicza, nauczyciele, ale uczniowie i rodzice, na to, co dzieje się w naszym szkolnym środowisku. Reagujemy na zmiany, podejmujemy wspólnie decyzje. I przede wszystkim oprócz wysokiego poziomu nauczania i wysokich kompetencji kadry kierowniczej dbamy o te rzeczy nieformalne, o zapewnienie rozwoju pasji naszym uczniom, o to, żeby oni mogli wyjść z inicjatywami, żeby budowali swoją samorządność. Staramy się też wychodzić na zewnątrz do środowiska lokalnego, do pracodawców, szukać też wsparcia w wyższych uczelniach. Mamy świetnie działający zespół wokalny, chór szkolny, zresztą z wieloma sukcesami, zespół muzyczny. Przede wszystkim można zapisać się do nas do wolontariatu. Jest to chyba jedna z największych grup z opolskich szkół, które pomagają chociażby w domowym hospicjum dla dzieci w Opolu.